Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Iorweth. Dzisiaj pogramy sobie talią pod kontrolę Scoiatael na dawnej umiejętności eithne, czyli precyzyjnym uderzeniu, który dostał lekkiego reworka wraz z nowym dodatkiem e, do Gwinta, czyli kupcami Ofiru. Mianowicie teraz ma tylko trzy ładunki, aniżeli cztery. Ma także szesnaście kosztów prowizji, nie osiemnaście, ale po wyczerpaniu ładunków, podobnie jak Svalblod e, czy e, Dettlaff, posługuje się imionami starych dowódców, aniżeli e, nazwami samych umiejętności, bo szczerze ich nie pamiętam, e, to też tworzy token. Z tym, że tutaj mamy e, token, który jest całkiem fajny, bo jest to obrończyni Brokilonu, która jest zagrywana też, więc ponadto uruchamiamy e, na przykład umiejętność Mil, Milwy e, i także możemy przez fajne ustawienie e, wezwać sobie dwie obrończyni Brokilonu z talii, więc no e, powiedzmy, że e, według mnie jest to zmiana na plus i fajniej mi się tą umiejętnością gra, bo możemy zrobić fajne tempo dzięki tej umiejętności, łącznie robiąc jedenaście punktów, e, jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli. E, Ponadto możemy fajnie sobie sz- sz- i stosunkowo szybko wypełnić e, rząd pod wielki dom, czego przeciwnik może się nie spodziewać. E, W, w talii gramy też e, stosunkowo e, niespotykaną przez praktycznie cały okres istnienia tejże karty Vivien Wilgę, która jest potężną kontrą na artefakty scenariuszy i niekiedy e, grałem tą talią od mniej więcej rangi dziewiątej do siódmej, wygrałem nią około dziesięciu meczów, jedenastu z rzędu e, i e, uważam, że sprawuje się całkiem nieźle. E, punktów co do tego, ile tworzymy, zwykle około czterdziestu w meczu mi wychodziło, ale mamy naprawdę silną kontrolę w postaci Geralta Igni, silniczków troszkę mamy, em, no i samych kart po prostu kontrolnych, takich jak Zatruty Miód, e, Wielki Dąb też częściowo, Etriel i, i Bestia e, i tak dalej, i tak dalej. Gramy też dwa razy blok w postaci Ciarana oraz e, Moren. E, Gramy podwójnych hawekarskich przemytników na rundę pierwszą w połączeniu z Figisem robią ogromne punkty w, takiego carry over na następne rundy. E, No i co? E, Jak widzicie też, że gra, wasz, talia, na którą gracie, zwykle, jakby to powiedzieć, inaczej, niekoniecznie będzie miała wysoki koszt e, prowizji artefakt. Myślę, że warto wymienić wilk jednakowoż. Jeśli widzicie, to też na przykład może być, nie wiem, e, talia grająca portal, talia grająca mm, na przykład grom, który może nie zostać rzucony, albo zatruty miód. Warto sobie zagrać tą Vivien Wilgę, znaczy zostawić ją na ręku. A jak załóżmy widzicie, że to jest ewidentnie Nilfgaard pod a, statusy, K P pod machiny, albo cokolwiek innego, naprawdę polecam grać sobie tą Vivien. A, więc cóż, mm, myślę, że to było tyle z omówienia. Jeszcze wam pokażę właśnie całą talię powoli, żebyście mogli sobie zapauzować. Zaczynam od brązów i przejeżdżamy w górę na goldy.
No właśnie, gramy przewagę taktyczną, bo zastanawiałem się, czy nie tworzyć żadnego sztyletu specjalnie pod tą talię. Jednakowoż uznałem, że fajnym, mm, fajnym właśnie y, tą y, totemem, czy jak to tam nazwać, będzie mm, przewaga taktyczna ze względu na to, że pierwszą rundę raczej chcemy wy-, wygrywać tą talią, aby mieć potężnego finishera w postaci Geralta Igni. E, I ta przewaga taktyczna pomaga nam to wygrać o tyle, że, też, że mm, robi stosunkowo sporą ilość punktów, ponadto fajnie utrzymuje nam przy życiu um,
Żołnierze!
hawekarskiego przemytnika. Do czasu, aż rzucimy... Mm, tak chwila, to jest, co to jest? To jest... Yy, hmm. W tym razie zostawimy sobie tą Vivien. Oczywiście obrończynię Brokilonu wymieniamy obie do talii. Mamy jednego hmm, hakerskiego przemytnika i przeciwnik gra magiczną lampę. Ty, ja, dziwnie wygląda ten dzień, szczerze. Aż poczekam, aż pan go... O, o, użyłeś go już? To sobie go zobaczę.
Za króla! Za Redanię! Za wolność!
No dobra, no to myślę, że tej rundy już raczej nie wygramy. Z drugiej strony... Nie, w sumie czemu nie?
Śmierci, tańcz!
Tak, zrobię to jak najbardziej. Będę miał jeszcze jeden ładunek na spokojnie. Ogólnie e, jakoś tak przybiegłem do tego, że zużywam wszystkie ładunki z precyzyjnego uderzenia e, w pierwszej rundzie, co pozwala nam zrobić naprawdę fajne tempo i e, lekko... E, tuż, jakby to nie... No, wygrać pierwszą rundę po prostu, co jakby nie patrzeć. E, dobra, myślę, że e, zaczniemy od e, hakerskiego przemytnika.
Niech żyje, niech żyje.
Zostawimy sobie młodą diadę na później, ponieważ to, ponieważ jest to fajne rozpoczęcie w przypadku, kiedy my zaczynamy rundę. E, I w porównaniu do tego, że większość, nasza, większość kart naszej ręki jest mocno kontrolna albo bazuje na rozmieszczeniu e, w ten sposób, że e, zagrywanie tej karty, kiedy stół przeciwnika jest pusty, jest stosunkowo nie, nie, nieatrakcyjne. E, dlatego młoda diada też jest tutaj fajnym rozpoczęciem i jest w tej talii. E, ok, termelski werblista, ja sobie wyrzucę mm, Figisa.
Samo.
Ok, Tridam będzie miał ile? pięć punktów. Mm, <laughs> dobra, to zabijam mu to. Tak, zabiję, zabiję. Idealnie. Proszę, siedem jednostek w rzędzie. No, niedługo myślę, nasz przeciwnik będzie pasował. My też mamy y, trzy punkty carry over na następne rundy.
Hmm. Zastanawiam się szczerze, co z tą Vivien Wilgą w obe-, na, obec-, na obecny moment.
Nie weźmiecie mnie żywej!
No dobra. Hmm. Kurde, szkoda. Takie trzy, gdyby tu jeszcze jedna szósteczka. Oj, oj, oj. O, ten Trident byłby szósteczką i gdybym miał Igni, to kurde, tak by było pięknie, ale nie mam. No trudno się mówi w każdym razie. Mm. Cóż, liczymy na to, że walnie w czarną Railę. Nie lubię tak bazować na, losow-, na losowości, ale polecimy.
Popatrzcie tylko, co też kot przyniósł.
Excuse me. <laughs> Idealnie pomiędzy, no spo-, no trudno, no dobra, mówi się trudno. O, ho, ho. Hmm. Jaskier Poeta leci teraz, wyrzuca kartę stosunkowo mocną.
Pióro jest potężniejsze od miecza.
Kolejny werblista poleciał.
Marnuje się w wojsku.
To szczerze dla mnie jest całkiem okej sytuacją, ale... Kurde, mimo że chciałbym mieć tego Garta Igni Finisha, myślę, że dalej już nie opłaca tego grać. Ewentualnie chwila, nasz przeciwnik będzie bił raz, dwa, trzy punkty co rundę. Jak wyrzucę tego krasnala, to będę miał... Nie opłaca mi się. Nie. On sobie właśnie jeszcze zaciągnął Hawekar. Jest całkiem fajnie. Z tym przeciwnik mógłby na przykład w następnym ruchu wyrzucić Vandergrifta, jeśli by takiego miał, co by było dla mnie opłakalne w skutkach. O, ale dobieram bestyjkę. Dobieram za to miód i wymieniam najprawdopodobniej oficera w Rihet. Dostaję Barnabę. I kurde, zostałem tą rękę. Na razie nie wymieniam tej Vivien, zastanowię się jeszcze nad tym w następnej rundzie. Wyrzucę Mahakamskiego Trapera.
Zagrałbym w gwinta.
O, i naprawdę będę bił się z myślami, co nasz przeciwnik grał. Grał stosunkowo podładunki. Dobra, wiecie co, nie, nie będę, wymieniam Wilga, na, na razie na ten mecz się raczej nie przyda.
Nic nie wskazuje na to, że przeciwnik miał jakiś wysoko koszt, wys-, no, artefakt o wysokim koszcie prowizji. Więc yy, bye. I teraz właśnie, rozłóżmy tak, nie mam żadnego krasnala, więc ty chyba na razie idziesz out niestety. O trudno, wyrzucamy oczy, zaczynamy. Nie, dobra, od młodej driady zaczniemy. Potencjalnie może ją będzie, może ją wybije, a nie habdykarskiego przemytnika, który jakby nie patrzeć jest ważniejszy i lepszy. No proszę. Trebusz. Może jednak powinienem zostawić tam wilka, kurde. Hmm, no trudno się mówi, zobaczymy. Zobaczymy.
Nie ma szmalu, nie ma towaru.
Następny może polecieć Ciaran. Potencjalnie, albo ty miód i mu obije kilka kart. Nie, dobra, Ciaran poleci.
Za Ranowida! Iorweth nas poprowadzi.
Oczywiście musiał mi walnąć w kartę, która jest ważniejsza. Moje szczęście jest y, przeogromne. Jak tam stoimy z czasem? No, jedenaście minut nagrania, całkiem nieźle. O. O. Jak teraz mi walnie też przemytnik, to będę sm-, o, dobrze. Dobra. No sobie zaczniemy właśnie życiem miód. Obiecie do poziomu, w którym raczej już tego nie wzmocnisz na tyle, żeby zaczęło obijać mi jednostki. A ja też będę zagrał kartę do pierwszego lane'u, aby, no cóż, e, nie działał ten twój trebusz. O nie. Falibor, jak ja tej karty nie znoszę.
Nie zawiodę. Nie mogę zawieść.
Jest po prostu cholernie mocno. Cóż, mam już Driadę i elfa, więc więcej jednostek e, różnej... E, no, wiecie o co mi chodzi. Nie będę miał krasnala, ani więcej elfów. Wystarczy mi dwa, prawda? Więc mogę użyć teraz Barnabę. Anna, no dobra, Anna... Cóż, Anna. Hmm. Annie, Annie fajnie byłoby do tego etapu, aby zrobiła wystarczającą ilość punktów pod Ignim w tamtym rzędzie. Ale. Właśnie, ale.
Myślę, że pierw... Nie, dobra, nie, lepszy. Wolę wrzucić murię tą, tą, no. Zabiję ci trebusz na razie. Co go z nim wzmocnił, a Annę pozostałem przy życiu. E, a ponieważ... Właśnie chcę, żeby miał na pewno, znaczy, żeby przeciwnik zrobił na tyle dużą ilość punktów w ostatnim rzędzie, którym prawdopodobnie zrobi właśnie, bo tak myślałem, że może mieć na jakąś Nenekę albo coś jeszcze przypisanego do dalekiego zasięgu, żeby wszedł mi ten,
Nie dziękuj. Podziękuj Melitele.
ten, ten, jak się to nazywa? Igni. Chwila jest osiem, czternaście, wejdzie, wejdzie. No bo to sobie w sumie tu wezmę tak, nie wiem, rzucę na Annę. Chwila, ten się wzmocni jeszcze raz, dwa, trzy, cztery co najmniej. Oj, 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 ciebie będziemy zabijać chyba.
O, pani Margarita opowiadała nam o tym.
No, tak, lecimy z Nenneke out, czy może jednak adeptką, bo nie, chyba adeptka jest lepszym celem.
Mrówki ogryzą twoje kości.
Jednak adeptka, adeptka mogłaby jeszcze robić punkty, gdyby były jakieś karty z ładunkami, a Nenneke już sama w sobie nie zrobi, prawda? O ile nie dostanie ładunków. A, a adeptka, cóż, mogłaby, gdyby zagrał kolejną kartę z ładunkami. Vernon Roche.
Najważniejsza jest sprawa temerska.
Okej, lecisz na driadę. I daleki zasięg wzmocnij cztery sojusznicze jednostki jeden. No dobra.
Pokój jest bezcenny.
Hmm. Dobra. Idealnie siedem jednostek to mi wystarcza. Zabijam mu Annę Stengel w tym momencie. Mam pewny Igni w dalekim zasięgu, z, z, w, zasięg, w dalekim zasięgu na razie za piętnaście punktów. Może będzie więcej. A, szesnaście, nie policzyłem jednego punktu, który jednak wpada za wzmocnienie się tego rycerza za swoje umiejętności. Elita. W ogóle ostatnio spotkałem takiego totalnego idiotę na, na meczyku, który wzmacniał elitę zamiast wzmacniać inne karty.
To mnie strasznie zdziwiło, jakbym miał przewagę taktyczną i wrzuciłem na redańską elitę. No ale nie mi to oceniać, dobra.
Nienawidzę
Gościu, musisz zrobić czternaście punktów, aby wygrać. Nie masz żadnego działającego silnika, bazujesz tylko na karcie, którą masz na ręku. Zobaczymy. Wielki dąb. No i co? Czyja ziemia? Nasza. Powiedziałbym, że not even close, baby. Trzy punkty. Tyle, co po prostu, nie wiem, można by e, tutaj jeszcze całe miasto zbudować, panie. Taka, taka odległość. Więc e, w każdym, no, więc w każdym. E, w każdym razie zdecydowałem się jednak, że powiem tak. E, to, to byłoby tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pokazałem wam mocne i słabe strony tej talii. Um, szkoda, że nie dało się wykorzystać Vivien Wilgi w sposób taki, jaki jest zamie-, no, w sposób takowy, jaki jest e, umieszczona w tej talii, czyli ma na celu zniszczenie scenariusza potencjalnie. Mm, więc co? Tym akcentem ja żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć!